Wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo ziemi, niebo ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, tchnienie wiatru płatkom śniegu. Jest taki dzień, tylko jeden, raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok go składa w darze. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. A gdy wszyscy usną wreszcie, noc igliwa zapach niesie. Dzień dobry jeszcze raz. Nie będę grał tutaj dzisiaj sam. Gdzie są dziewczyny? Monika, zapraszam serdecznie. Pierwsze skrzypce. Chodź, chodź, chodź. O, ale ostrożnie, na spokojnie. Zuzia tuż za nią. A Monika się przestraszyła, jednak ucieka. Dobrze, to Zuzia, chodź.